Dzisiaj jesteśmy w domu macierzystym sióstry Beneterezja. Jestem z siostrą Justine, która jest propagatorką świętej Teresy od Dzieciątka Jezus w Burundi. Jesteśmy tutaj po to, by dowiedzieć się, czy Karmel był znany w Burundi przed przyjazdem naszych misjonarzy. Obchodzimy w tym roku pięćdziesięciolecie, jubileusz pięćdziesięciolecia przybycia karmelitów do Burundi. Czy Karmel był znany przed przyjazdem karmelitów?
En lisant les derniers entretiens, le dix-sept juillet mille huit cent quatre-vingt-dix-sept, j'ai lu la prophétie
Czytając ostatnie wyznania świętej Teresy Dzieciątka Jezus z siedemnastego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego, odkryłam w nich prorockie wypowiedzi o tym, że wkrótce jej misja się rozpocznie.
que son message, plutôt sa mission la mission
Rozmyślając nad tym, dotarło do mnie, że misja Teresy rozpoczęła się wraz z historią misji w Burundi. W czasie, kiedy Teresa umiera, rodzi się Kościół w Burundi, między innymi umieszczany jest pierwszy krzyż w Musagi na wschodzie kraju i zaraz po niej powstaje pierwsza stała misja w Muyaga.
au même moment que l'Église, la croix de à l'est c'est de là où ça, ça s'implantait à mission la
To prawdziwy początek Kościoła Burundi razem ze świętą Teresą.
mille huit cent quatre-vingt-dix-sept. Et après, c'est la mission. Alors, je me suis dit, c'est vraiment la naissance de l'Église avec Sainte Thérèse.
Czuję, że teraz już odpocznę, ale czuję przede wszystkim, że moje posłannictwo się rozpocznie. Posłannictwo pociągania dusz do kochania Boga, tak jak ja Go kocham. Wskazywania im mojej małej drogi. Jeżeli dobry Bóg spełni moje pragnienie, będę spędzać moje niebo na ziemi aż do końca świata. Tak, chcę, aby moim niebem było czynienie dobra na ziemi.
Ça, c'est la croix de Misogi.
To jest krzyż z Misagi. To pierwszy krzyż umieszczony w ziemi burundyjskiej. Misjonarze przybyli do Burundi na to miejsce w parafii Dżendazuru osiemnastego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Dzień później, czyli dziewiętnastego marca, kiedy teraz obchodzimy uroczystość świętego Józefa, dokonano konsekracji tego krzyża.
De la fête de Saint-Joseph, donc ils ont consacré cette croix.
Et ce jour-là,
Tego dokładnie dnia święta Teresa pisała list misyjny, przepiękny list adresowany do swego duchowego brata misjonarza. W tym właśnie liście wyznaje, jak pragnie poświęcić się za zbawienie całego świata.
Comme je vous le disais, ça c'est la tombe du curé qui a dirigé euh, pendant quarante ans cette paroisse de Muyaga.
A tu widzimy grób proboszcza, który prowadził tę pierwszą w Burundi parafię przez czterdzieści lat. To on był promotorem miejscowych powołań kapłańskich, dlatego też pierwsi kapłani w Burundi pochodzą właśnie z tej parafii w Muyaga. To on wybudował również ten kościół. To ojciec Jean-Marie Leport, którego pieszczotliwie nazywano Piripori. Więc jak widzicie, tu jest figura świętej Teresy obok tego grobu proboszcza, który był Francuzem. Święta Tereska jest też Francuską.
Était
Relacja, która ich łączy, to fakt, że proboszcz Jean-Marie Leport pochodzi z rodziny świętej Teresy od Dzieciątka Jezus.
Donc, euh, la relation c'est que
Dlatego są tu razem. To są nasi święci.
ce curé, jamais les pauvres.
Widząc to wszystko, co zrobili dla Kościoła w Burundi, to On jest święty.
C'est pourquoi on l'a mis ici. Et donc, ce sont les saints qui sont ici. Parce que à voir ce qu'il a fait vraiment ce curé, il est saint.
lata dwudzieste, trzydzieste to w kościele Złoty Wiek Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. To czas jej kanonizacji, czas ogłoszenia ją patronką misji. W tym czasie w Burundi mówimy o tak zwanym huraganie nawróceń. Z tego czasu właśnie pochodzi ten kościół, w którym jesteśmy, w Gatara, dedykowany Świętej Teresie od Dzieciątka Jezus. To jest pierwsza świątynia w Burundi dedykowana świętej patronce misji. To właśnie biskup Gorju, który założył tutaj zgromadzenie zakonne, pierwsze burundyjskie poświęcone Świętej Teresie od Dzieciątka Jezus, to on założył szesnaście misji w całym kraju. Jedna z tych pierwszych misji właśnie była dedykowana Świętej Teresie. Jesteśmy w Gatare, gdzie chrześcijanie trzy lata temu przyjęli tutaj relikwie Świętej Teresy i do dzisiaj y, czują, że właśnie ona jest ich główną patronką, przyjaciółką i protektorką.
Thérèse, voilà que nous avons la spiritualité thérésienne, nous avons la, les amis de Sainte Thérèse, nous avons la congrégation de Sainte Thérèse, toutes ces, ces, ces manifestations montrent que Thérèse était avec nous.
Teresa w Burundi, tak. Mamy duchowość terezjańską, przyjaciół świętej Teresy, zgromadzenie zakonne świętej Teresy. Te wszystkie znaki jej obecności mówią, że Teresa była z nami, była od początku naszego Kościoła i podczas jego wzrostu.
Au début de la croissance de notre Église, voilà Thérèse est nôtre pour toujours.
Możemy powiedzieć, że Teresa jest nasza. Dlatego ufamy, że zostanie na zawsze, dlatego też jesteśmy szczęśliwi.
Et nous en sommes heureux.
Więc możemy powiedzieć, że Teresa dotarła do Burundi przed przybyciem tu karmelitów bosych.